Siema, tutaj chciałem wrócić do tego, do, do, do tego, żeby koniecznie, koniecznie jakby przywrócić karę śmierci dla największych zwyroli, czy tam psychopatów, czy morderców. No bo, no bo giną uczciwi ludzie, czyli jak, jeżeli jakiś uczciwy gliniarz czy uczciwy żołnierz robi dochodzenie w sprawie jakiegoś poważnego zabójstwa, no to potem okazuje się, że mogą ginąć też ludzie. Jest taka głośna medialna sprawa i mówiłem wam jako haker, pseudonim haker, że dopóki nie zmienicie kodeksu karnego w Polsce, no to pewne sprawy się będą tylko pogorszać. Tutaj jest opisywane to poszukiwanie tego gościa, co się tam nazywał Grzegorz Borys, co Grzegorz Borys wiadomo, że był, przynajmniej tak, tak jak media pokazują, tak jak media go potępiają, że prawdopodobnie zamordował sześcioletnie dziecko swoje własne, nie? Przypominam też, że parę miesięcy temu, tak z dwa lub trzy miesiące temu też było zabójstwo takiego Kamilka, gdzie ojczym też tam sześcio- czy ośmioletnie dziecko skatował i ten ośmio- czy tam sześcioletni Kamilek umierał po prostu w męczarniach na, na, jak to się mówi, w szpitalu na Ojomie. No i była sprawa bulwersująca, bo, bo okazało się, że ten, że matka ojca wiedziała, o, znaczy przepraszam, matka tego Kamilka była gdzieś tam znana w mopsie, czyli w miejskim gdzieś tam ośrodku pomocy, czy tam u jakichś innych urzędasów. No i czasami urzędnicy mają po prostu ręce związane, czyli nawet jak wiedzą o jakimś zabójstwie, czy o jakiejś patologii, czy o jakimś no naprawdę złu, o poważnych, złych, kryminalnych sprawach, to bardzo często są bezradni, bo system kodeksu karnego w Polsce jest po prostu spierdolony. I ja mówiłem wam, że tak będzie. Zaciekawiła mnie tylko jedna sprawa w tej sprawie kryminalnej. Nie wiem, czy, czy policjanci się wkurwią i zrobią poważne śledztwo, czy nie. Ale jest taki krótki opis tego zabójstwa, tej sprawy tego Borysa. Mianowicie tutaj internauci zadają cztery albo pięć takich niewygodnych pytań. Ja wam te pytania głosowo raz jeszcze przeczytam. Czy według was tą garderobę wybiera osoba wojskowy, fan survivalu, doskonale znająca teren w wielodniowym pobytu w lesie, po czym topi się w bajorze? Czyli że już na dzień dobry ub- ubiór.
tego gościa sprawi, że ludzie tak za bardzo nie wierzą, że, żeby gdzieś tam się po, po lasach ukrywał. Tylko raczej gdzieś był obserwowany przez jakąś inną ekipę. Dalej, czy topielec w stanie rozkładu wyciągnięty z, z wody może mieć świeże ślady krwi na łuku brwiowym? No, czyli ktoś mu w ryj przypierdolił. E, czyli mamy do czynienia z, z drugim zabójstwem. Czy nie wydaje się choć troszkę dziwne, że doświadczony nurek i marynarz w odstępie kilku dni w tej samej sprawie nagle giną pod wodą? Więc y, tutaj zwracam się do Policji Polskiej lub do prokuratury, panie Ziobro, panie prokurator generalny, jeśli to nagranie do pana dojdzie. Czy to jest prawda, że nurek, który poszukiwał tego ciała, że też został zajebany, czyli druga śmierć jakiegoś drugiego człowieka? Czyli mam rozumieć, że człowiek, nurek, który szukał w obławie policyjnej ciała, że tak powiem, tego mordercy, też został zajebany, bo miał być może jakieś informacje i teraz jakiś zabójca zabija niewinnych ludzi, żeby zatrzeć ślady tego, że zajebał winnego człowieka, czyli jakiegoś psychopatę. No, takie rzeczy się czasami zdarzają. Przypominam wam, że śmierć pani Jolanty Brzeskiej pomimo wszystkich komisji sejmowych po kolei też de facto nie została do dziś, tam po piętnastu latach wyjaśniona, bo kilku policjantów, którzy badali śmierć Jolanty Brzeskiej, też zginęło w jakimś tam niewyjaśnionych okolicznościach, więc zarówno policja, jak i prokuratura odpuściła dochodzenie w sprawie śmierci Jolanty Brzeskiej, bo ten, bo mafia prywatyz- reprywatyzacyjna jest po prostu zbyt potężna, tam są sędziowie albo prokuratorzy po prostu skorumpowani, czyli macie tak zwanych kretów w służbach. I teraz tak, jedno jest, yy, momencik, moment. Więc no, śmierć tego Borysa jest dziwna. Oczywiście jeżeli, jeżeli Borys, yy, teraz po, popatrzmy troszeczkę na to teleologiczną. Dalej piszą tak, że ciało yy, Borysa, Grzegorza Borysa, czyli tego potencjalnego mordercy, znaleziono zaledwie czterysta metrów od domu Grzegorza Bro- Borysa. Policja, wojsko i inne służby od dwu, gdzieś tam dwudziestego dziesiątego, czyli od października, prowadziły poszukiwania. Ponad tysiąc osób nie sprawdziło tego terenu.
No to jest takie pytanie lakoniczne. Ja uważam, że tego mordercę ktoś po prostu zajebał, tylko mnie dziwi co innego, mianowicie ym, dlaczego ten jakiś Nurek, czyli, czyli pracownik, który pracował dla policji polskiej, y, też prawdopodobnie y, zginął, nie? I to mi się nie podoba. I teraz, i teraz mówię, dlaczego tak jest, bo wiadomo, że y, prawdopodobnie, tak jak mówi prokuratura, czy tak jak mówią dziennikarze, ten Grzegorz Borys to był po prostu psychopata, który zajebał dziecko, swoje własne, nie wiem, czy, czy własne dziecko zajebał, czy, czy był tylko ojczymem. Więc y, za, z, dla, dzieciobójcy to są ludzie jeszcze gorsi od, od pedofilii, więc raczej od razu się do piekła dostał. Do, siedzi w tej chwili prawdopodobnie w piekle u Lucyfera, więc nikt go żałować nie będzie. Nawet żadnej mszy świętej nikt za niego nie założy, bo jeżeli ludzie, którzy znają sprawę rodzinnie, że tak powiem, tego pana Grzegorza Bo- Borysa, no to pewnie wiedzą, że był dzieciobójcą, czy, czy damskim bokserem, czy, czy, czy jeszcze inne grzechy miał na sumieniu, zanim doszło do tego najgorszego z grzechów, czyli zabójstwa dziecka, dzieciobójca. No to tacy ludzie zazwyczaj idą do piekła, no. Ja wiem, że Kościół katolicki oficjalnie nie może mówić ty poszłeś do piekła, czy ty nie poszłeś do piekła, no ale to idzie wyczuć, że no nikt nie będzie żałował y, takiego psychopaty, który po prostu nie ma żadnego sumienia, jest zwyczajnym mordercą, dzieciobójcą, y, nie ma żadnej skruchy, nie ma żadnego sumienia, jest jakimś tam, nie wiem, socjopatą, czy psychopatą, czy, czy, czy sadystą. No, nie będę wam o teologii mówił, bo ten... Chociaż warto, warto wspomnieć, zrozumieć to, że ten... Nie, że, że, że jeżeli dochodzi do jakichś psychopatycznych czy sadystycznych zabójstw, no to <clears throat> tutaj raczej, raczej w piekle tacy ludzie kończą. Yy, piąte przykazanie mówi u Chrystusa nie zabijaj, nie? Nie wiem. Yy, Miłosierdzie Boże jest niezgłębione, czasami jakaś ludzka dusza jest w stanie się tam nawrócić na dziesięć minut przed własną śmiercią, ale to są przypadki takie raczej <clears throat> mało znane lub nawet jeżeli są opisywane gdzieś tam w kategorii teologii czy transcendencji, no to te. To to już ostatnie słowo należy do Boga, a nie do ludzi, nie? No dobra, ale mi chodzi o, o śledztwo. Śledztwo i właściwie o co innego mi chodzi. Nie wiem, czy policja z prokuratorom umorzy to dochodzenie, żeby mieć święty spokój. Przypominam, że podobne zabójstwo bardzo przypomina śmierć pani Jolanty Brzeskiej, gdzie chodzi o taki motyw, że po prostu policjanci czy prokuratorzy, którzy badają jakieś zabójstwo w sprawie kryminalnej, też czasami giną. Więc yy, chcę się tutaj dowiedzieć od polskiej policji, czy to jest prawda, że Nurek, czyli pracownik de facto polskiej policji, który w jakiś tam sposób pomagał szukać ciała tego mordercy, nie, nazwijmy rzeczy po imieniu, tego psychopaty, też zginął w niewyjaśnionych okolicznościach. No to co? Czyli mamy do czynienia z tym, że zabójca tego zabójcy cały czas obserwował y, wszystkie działania policji czy prokuratury przez tam ostatnie dwadzieścia i trzydzieści lat i w pewnym momencie Nurka też zajebał. Czyli drugie zabójstwo, drugie morderstwo, podwójne zabójstwo. No nie wiem, nie wiem nawet, czy to nagranie na Rumble, bo wiadomo, może spróbuję to wrzucić na YouTube, ale jak mi z YouTube to usuną, no to ten. To może skopiuję to nagranie i wpierdolę wam tam na Rumble po e-mailach jak zwykle. Mi chodzi o co innego. Musicie to zrozumieć raz jeszcze jak, jako posłowie PiSu, czyli Prawa i Sprawiedliwości, i jako prokuratorzy czy sędziowie, czy jako polska policja kryminalna, nie? Czyli ci od kryminałów. Naprawdę musi być zostany zmieniony kodeks karny, musi przywrócić kara podstawowa czy kara śmierci do Polski. No bo jak nie, no to się no, za niedługo może okazać coś takiego, że nawet jeżeli dojdzie do poważnego zabójstwa czy no jakiegoś sadystycznego morderca, no, morderstwa, no to policjanci czy prokuratorzy nie będą chcieli śledztwa robić dobrze, bo ten, bo sami mogą stracić życie, bo zabójcy są już tacy zuchwali i bezkarni, że wiedzą, że jak kogoś zajebią czy zamordują, no to sądy czy prokuratury nic im nie zrobią, bo nie ma kary śmierci w Polsce, nie? Więc tutaj jest, to jest otwarte. Ta pokusa sprawia, że ludzie, którzy już przekroczą ten krąg grzechu ciężkiego, czyli zabijania, mogą zabijać dalej, a potem może być drugie zabójstwo, trzecie zabójstwo, kurwa i dziesiąte zabójstwo, nie? No tylko właśnie dlatego, że ten, że nie ma kary śmierci podstawowej w kodeksie karnym. Więc gdyby, gdyby naprawdę, musicie to zrozumieć, nie wiem ile w tej chwili W polskich więzieniach jest zabójców, nie wiem, yy, yy, czyli więźniów, którzy mają najwyższe wyroki tam, nie wiem, dożywocia czy, czy, czy dwudziestu pięciu lat, ale tak jak mówię, no musi wrócić kara śmierci, żeby było tych zabójstw choć trochę mniej w Polsce. I to jest, jeśli chodzi o ten sezon, jeśli chodzi o ostatnie pięć albo sześć lat, ja obserwuję tylko tak urywkowo niektóre informacje, bo jako zwyczajny informatyk, no to mam zupełnie inne sprawy na karku i jedynie czytam to, co wy tu podajecie, czyli czytam te komunikaty, które gdzieś tam ktoś na Facebooku wrzuci, albo policja zrobi jakiś przeciek, albo prokurator zrobi jakiś przeciek, bo widzi, że jest jakaś sprawa taka, jak to się mówi, chujowa i beznadziejna, nie? Więc takich spraw będzie jeszcze sporo w Polsce, dopóki nie zmienicie kodeksu karnego, więc jeszcze raz, jeżeli proszę was i uczulam was, musi powstać jakieś, nie wiem, stowarzyszenie osób pokrzywdzonych przez zabójstwa, żeby wymusić na tych kompletnie popierdolonych politykach z PiSu, czyli te wasze łżepisiory, czyli politycy PiSu, kurwa, oczywiście, oczywiście stoją za kodeksem karnym w Polsce, musi wrócić kara śmierci, czyli podstawowa dla największych zwyroli, czyli dla jakichś, nie wiem, zabójców, sadystów, nie wiem, satanistów, kurwa, czy gwałcicieli, czy seryjnych zabójców, czy seryjnych gwałcicieli, nie wiem. No bo jest yy, yy, w każdym społeczeństwie, w każdym kraju się gdzieś zabójcy znaj- znajdują, więc to nie jest tak tylko, że w Polsce ludzi zabijają. No, w, niedawno na przykład w Anglii yy, był incydent, nie wiem, chyba z tydzień temu, kiedy czterech czy tam nawet i pięciu muzułmanów w strefie tak zwanej no-go, czyli gdzie muzułmanie sobie swój kalifacik budują w Anglii, no zbili policjanta tak, że ledwo przeżył. Po prostu go bili, kopali, tłukli, bo jakiś policjant brytyjski po prostu robił jakieś dochodzenie, nie wiem, czy jakiegoś mandat chciał wypisać komuś na, na dwieście funtów, nie wiem. W każdym bądź razie jest pokazany filmik w internecie, jak sześciu czy tam pięciu muzułmanów, byków takich, jak to się mówi, mężczyzn, no po prostu bije, kopie, yy, yy, prawie że zakatowali na śmierć po, yy, policjanta brytyjskiego, tak? Czyli są bezkarni. No dlaczego? No dlatego, że w Anglii też nie ma kary śmierci, nie? Więc ci ludzie o takich yy, yy, najbardziej zdemoralizowanych umysłach, że tak powiem, to w ogóle nie mają żadnego szacunku, czy to do życia, czy do prawa, czy, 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 czy po prostu do innych ludzi, tak?
Więc to tak w kółko wam powtarzam mniej więcej to samo te tematy. Nie wiem, ile jeszcze musi dojść zabójstw w Polsce, być zabójstw czy podwójnych zabójstw, nawet sadystycznych, nawet zabójstw dzieci, dopóki kurwa nie zbierze się jakaś ekipa, nie wiem, wkurwionych prokuratorów czy wkurwionych policjantów i nie zjebie tego debila, czyli Andrzeja Dudę, o zmianę kodeksu karnego, no bo musi, jeszcze raz to powtarzam, musi wrócić kara śmierci do polskiego kodeksu karnego i naprawdę szczerze mnie pierdoli, co, co myślą na ten temat jakieś jebane dupokraci, kurwa, z Unii Europejskiej, czy z Belgii, czy z Brukseli, czy kurwa z Watykanu, bo jak dochodzi do poważnych, kurwa, mordów, czy zabójstw, czy na, najgorszych przestępstw, no to wtedy, kurwa, klękajcie narody i, i się wszyscy, kurwa, ludzie srają pod siebie, jest, kurwa, skandal i tyle. Więc tak jak mówię, yy, yy, jest to dziwne, że po prostu i bardzo proszę, jeżeli to nagranie dojdzie tam do policji, czy do prokuratury, czy gdzieś tam do jakichś ludzi, którzy obserwują tą sprawę tego Borysa, Grzegorza Borysa, jeszcze raz to proszę, mówię, wymuście na, na prezydencie Dudzie, czy na następnym prezydencie Polski, bo wiadomo, że Duda, Andrzej Duda już nie będzie startował w tym w wyborach prezydenckich, bo chyba mu konstytucja nawet zabrania, chyba więcej niż dwie kadencje nie można. Pierwszą sprawą, którą musi zrobić rząd, czyli ten rząd nowy pisiorski, który, który oni ten olewają te sprawy już mniej więcej dziesięć lat, to ma być jebana zmiana kodeksu karnego i przywrócenie kary śmierci za, dla najgorszych zwyroli. A wracając do sprawy pana Borysa, yy, to mnie to właśnie zastanawia. Chciałbym, żeby to policja sprawdziła to drugie śledztwo. Czy to jest prawda, że ten, że Nurek, który w jakiś tam sposób badał, czy poszukiwał ciała tego Borysa, też się utopił? Nurek? Czyli pracownik policji, który szukał też tego ciała i on, on się utopił? To jest druga śmierć? No to prawdopodobnie gościu, morderca, który zajebał tego Borysa, prawdopodobnie też Nurka zapierdolił, czyli już jest, ktoś próbuje to śledztwo spierdolić z góry na dół, nie? Więc coś jest dziwnego, nie wiem. Yy, ja zakładam tylko taką teorię, że jeżeli faktycznie ktoś zajebał tego Borysa i ktoś zajebał tego Nurka, no to macie do czynienia yy, z tym. Z tym, że pan Borys do jakiejś mafii należał i, i ta, ten Borys zajebał własne dziecko, zaczęła się być obława policyjna, a facet, który zajebał i Borysa, i Nurka, to jakiś kurwa konkretna jakaś mafia, macie do czynienia z jakimś Grubszym, kurwa, przekrętem i ta, ta mafia, czyli ci skorumpowani psychopaci prawdopodobnie gdzieś tam w wojsku się kręcą, czyli mamy do czynienia z jakimś kretem. Podwójne albo potrójne zabójstwo, kurwa. Najpierw ginie dziecko, potem ginie zabójca tego dziecka, a potem nurek, który, kurwa, szuka trupa tego dziecka. No to macie do czynienia, kurwa, z jakimś potrójnym zabójstwem. Więc to nie są już, kurwa, jakieś jebane żarty dla hakerów, kurwa, w sieci, tylko do, no, poważny, kurwa, kryminał. Bardzo poważny kryminał. To jest tyle, jeśli chodzi o dzień dzisiejszy. Mamy tam, nie wiem, siódmego listopad. Nie wiem, kto odsłucha to nagranie, a kto nie. Ludzie sobie sami sobie zadają pytania. Wiadomo, że sprawa stała się medialna, bo coś jest, kurwa, śmierdzi w tej sprawie Borysa na kilometr. Tu jest, kurwa, więcej pytań niż odpowiedzi. Nie, mamy już trzy trupy chyba w tej sprawie, jeśli nie więcej. Kto wie, czy tam jakby popatrzeć w papiery policji, czy prokuratury, czy ten pan Borys, kurwa, też o innych przestępstwach nie wiedział. No i tak jak mówię, no umysły socjopatów, czy psychopatów, czy morderców działają troszeczkę w inny sposób niż zwykłych ludzi, więc tak jak mówię, przestrzegam tu wszystkich prokuratorów, sędziów czy policjantów, czy ludzi, którzy mają tam jakiś kontakt z policją, no, że to jednak nie jest taki wypadek, kurwa, przy pracy, tylko podwójne albo potrójne zabójstwo, więc ten. Więc radzę wam uruchomić, kurwa, yy, wszystkich, kurwa, prokuratorów, którzy jeszcze mają jakiś rozum i olej w głowie, bo mamy tutaj do czynienia z jakąś, kurwa, grubszą sprawą, nie? Na dzisiaj to jest tyle. Nie wiem, kto to nagranie odsłucha, a kto nie. Ja sobie tylko kopiuję część informacji od was, czyli takie komunikaty, które gdzieś tam lakonicznie jakiś dziennikarz poda, albo policjant, albo prokurator, nie? Ale jest to dziwne. Najdziwniejsze w tej całej sprawie właśnie tego Borysa to jest to, że jakiś nurek się utopił. To jest prawda? Może rzecznik policji, ten wasz rzecznik policji z Warszawy może ten potwierdzić to, że jakiś, jakiś nurek, pracownik, który szukał ciała zwłok, jak to się mówi, tego Borysa, to też się, kurwa, utopił? No to, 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 to powinniście postawić, kurwa, naprawdę zrobić taki, kurwa, audyt i taką czystkę, że tak powiem, i cztery województwa przeczepać, że kurwa, że, że klękajcie narody, kurwa, klękajcie narody.
Oczywiście nie wiem, czy to jest sprawa prawdziwa. Przypominam, że ten w sprawie Jolanty Brzeskiej też była podobna sytuacja, że w momencie, kiedy tam dwóch chyba gliniarzy zajebano, bo ten znikli, kurwa, po prostu zostali zabici po prostu, zmarli w niewyjaśnionych okolicznościach, bo badali bardzo poważną sprawę kryminalną i, i też nie, nie znaleziono zabójców, nie tylko, że Jolanty Brzeskiej, zabójców Jolanty Brzeskiej też nie znaleziono, ale za, zajebano gliniarzy, którzy gdzieś tam w jakiś sposób robili dochodzenie w tej bardzo, kurwa, brudnej sprawie, nie? Więc tak jak mówię, to jest niebezpieczne. Ja jestem, jeszcze raz wam to powtarzam, zwolennikiem po pierwsze przywrócenia kary śmierci do Polski i chuj mnie to obchodzi, co jacyś pierdoleni dupokraci, kurwa, yy, myślą na ten temat, kurwa, czy jacyś watykaniści, bo się, kurwa, dzieją rzeczy naprawdę poważne, a będą z czasem się dziać jeszcze poważniejsze. To jest pierwsza sprawa. I wolna broń krótka, czyli przypominam wam to, że cały czas pierdolicie o Ukrainie, o Palestynie, o Żydach, o Rosjanach, kurwa, a ten, a chemistralce latają i wolnej, krótkiej broni nie ma, więc kraj jest rozbrojony i jest powszechna indolencja umysłowa wśród polityków, kurwa, PiSu. Czyli Prawo i Sprawiedliwość, kurwa. Ja pierdolę. Do usłyszenia w następnym nagraniu.